Poniedziałku mieliśmy niezwykłą przyjemność jako muzeum gościć tutaj artystów, którzy sobie po tym 6-hektarowym parku przemieszczali się z miejsca na miejsce, szukając pięknych kadrów i próbowali odwzorować to piękno naszego pałacu i piękno parku. A nie byłoby tego pleneru, gdyby nie stojąca obok mnie pani Wioletta Tarka, która kilka razy przyszła i mówiła, może byśmy tutaj zrobili plener. Ja mówię, jak najbardziej w 2024 roku, kiedy już ogarniemy kontrolę unijną, kiedy już będziemy po całej papierologii, ale pani Wioleta niezwykle cierpliwie przychodziła i mówi, a może jednak w tym roku by się udało. No i fantastycznie, że tak pani Wioletta cisnęła i w końcu się udało udostępnić Państwu tutaj to miejsce, żeby mogli pracować. Powiem jeszcze, że teraz jak Państwo się po parku gdzieś tam przemieszczali w kapeluszach, tacy jak to artyści, podszedł do mnie jeden zwiedzający, mówi, o, ma pani letników. <laughs> Także fantastycznie Państwo artyści wyglądali na letników, których przyjmujemy na wakacje, także mogą być i letnicy, letnicy artyści, letnicy wspaniali. Bardzo dobrze nam się żyło, w pełnej symbiozie byliśmy w jednym budynku przez ponad 5 dni. Mam nadzieję, że nie przeszkadzaliśmy sobie wzajemnie. Także bardzo się cieszę, że pani Wioleta zaprosiła fantastycznych ludzi z całego regionu, artystów, którzy tutaj tworzyli i mam nadzieję, że ten plener wrośnie w to miejsce, ponieważ To jest miejsce godne uwieczniania wszelakiego, a na płótnie czy w jakiejś innej formie jak najbardziej. Także oddaję głos kobiecie, która to wszystko tak naprawdę tutaj zorganizowała, zaprosiła gości i dzisiaj będzie się z tego tłumaczyć. A jeszcze tylko powiem, bo pewnie pani Wiolecie nie wypada, że te prace można oczywiście zakupić. Zachęcam po otwarciu już tej wystawy, tego wernisażu, do rozmów z artystami i już indywidualnie do otwierania portfeli, tak? Oddaję głos pani Wiolecie.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. No myślę, że to już pani dyrektor nam piękną reklamę zrobiła. Ja jeszcze raz mocno dziękuję za cierpliwość do nas i za to, że mogliśmy zorganizować ten plener, że pani dyrektor wyraziła taką zgodę. Jest mi niezmiernie miło. No cóż, przebywaliśmy tutaj cały tydzień, także żeśmy się troszeczkę pewnie narzucali, <laughs> ale miejsce przewspaniałe, piękne plenery, piękne budynki. Ja może przedstawię zaproszonych tutaj artystów, których zaprosiłam, żeby wzięli udział w tym plenerze i prosiłabym może tak, żeby jak odczytam o wystąpienie, może tak, pani Teresa Tomys z Wrześni, Mirek Bąkowski z Kobylina, Krzysztof Ryfa z Ostrowa, Krzysztof Cepa też z Ostrowa, Jan Pływacz również z Ostrowa, Set Wel Marian Małecki musi się pokazać nam. <laughs> Tak. No, ja już zostałam przedstawiona przez panią dyrektor z Pleszewa i miała być jeszcze jedna osoba, nie dojechała niestety z przyczyn osobistych, Grzegorz Wróbel z Warszawy, no ale myślę, że jak będzie kontynuacja następnych plenerów, że zaszczyci nas swoją obecnością. No w ciągu tego tygodnia pracowaliśmy, staraliśmy się <laughs> pracować intensywnie. Powstało wiele prac, możecie Państwo dzisiaj je oglądać, rozmawiać również z artystami, ponieważ są to artyści z różnych regionów tutaj Polski. Do nas przyjechali, miejscowi również, <laughs> no ale warto z nimi również porozmawiać i poznać ich bliżej. Także zapraszam Państwa i dziękuję. Ja jeszcze wspomnę tylko, chciałabym podziękować również tutaj już organizatorom, pani dyrektor Muzeum Niezależnej Galerii 33 z Ostrowa, także MT Studio, która nam przygotowała katalog, cateringowi, panu Domagała, Zbigniewowi i Telewizji ProArt za Także dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania wystawy.
Czy może któryś z artystów chce jeszcze zabrać głos? Mieliście różną pogodę, jak się maluje, czasem była burza, czasem było upajające po deszczu, zapach róż, czy coś tutaj przeszkadzało, czy coś pomagało w tworzeniu? Bardzo proszę.
Koleżanka jest również, mało że artystką, to również pisze wiersze i tutaj też powstał na plenerze wiersz. Przeczyta nam go.
To prawda, że nie jest łatwo podążać pędzlem za wyobraźnią. To już wiem. Próbuję przenieść zapamiętaną myśl na płótno, tylko jak? Bo kiedy myśl nabiera barw, nagle zaczyna padać deszcz. Rozmywa płótno z wyobraźni, wpadam w panikę, ubywa czas, maluję, lecz obraz i ja jesteśmy błędem.